Pruszcz Gdański to miasto pełne pięknych miejsc i wyjątkowych ludzi. Bliskość bazy lotniczej pozwala poznać wiele ciekawych historii, takich jak majora Stanisława Czyża, pilota, który latał na wielu maszynach bojowych, zaczynając od Jaków podczas nauki w szkole w Dęblinie.
Człowiek jak zacznie latać, to już we krwi jest. <laughs> Pomimo to, że ten Jak 17 to był taki dwuster, ten 17 to tam z instruktorem trochę się polatało, a na Jak 23 w ogóle odmienny samolot. Jedna kabinka tylko, ten silnik z przodu potężny i jak człowiek dał gaz, to on pionowo w górę szedł, tak. Nie było tam już jakiegoś, to trzeba go było trzymać jeszcze, żeby odpowiednio nabierać wysokość. W tych innych samolotach, jak się kręci pilotaż, to raczej ma tendencję tracić wysokość. A tym jak się kręciło, ja w pewnym momencie patrzę, kurna, ja jestem już ponad 7000 metrów. <laughs> Była dywizja w Słupsku. Część została w Słupsku, część do Dębrzna poszła. I my akurat trafiliśmy tutaj do Pruszcza. Położenie bardzo ładne Pruszcza. Takie lotnisko jak w Pruszczu to też takich lotnisk fajnie położonych blisko Gdańska to nie spotyka się. No i tak postanowiłem budować dom. No, tutaj nikogo nie było, żadnych ulic nie było, tego nic. To wszystko pole tu było. Tu, gdzie ten mój dom stoi, to pole było. No, loty jak w każdym pułku. Ćwiczebne po kręgu, do strefy, walki powietrzne też. Samolot na samolot. Ja poleciałem z Mostowiakiem. Tak rozejść się i trzeba, który którego zwycięży później. Który któremu wejdzie w ogon i go zdjęcia mu porobi, bo zdjęcia były, już strzelać nie strzelało się, ale aparat był i zdjęcia się robiło. Nie? A później jak likwidowali tutaj pułk, byłem trochę dyżurnym kierownikiem lotniska na wieży. Do szkoły poszedłem i w szkole uczyłem z Iraku Arabów latać na śmigłowcach.
Pan Stanisław uczył również polskich pilotów, a także zaszczepił miłość do lotnictwa swojemu synowi Ryszardowi, z którym później służył w jednym pułku.
Chyba też miał we krwi to. <laughs> Nie dostał się na medycynę i mówi, o, to ojciec, jadę z tobą do Dęblina i będę latał. A ja akurat w tym czasie w Dęblinie byłem, tam latałem. No, to siada i lecimy. <laughs> I siadł do śmigłowca i leciał. Ja mówię, mnie się spać chce, ja będę spał, a ty leć. <laughs> Dobry był, trzymał. Kurs trzymał i leciał do Dęblina.
Zacząłem latać w 77, a skończyłem w 1998. Koniecznie chcieli ze mnie zrobić oficera politycznego. A ja wiedziałem, z czym to się je i nigdy nie chciałem iść w tym kierunku. No i właśnie wtedy się nawinął gość z Dęblina. No i że też na wydział polityczny do Dęblina. Ja mówię, że ja w żadnym wypadku, nie? Jeżeli do Dęblina, to tylko latać, nie? O, proszę pana, to musi pan badania przejść i tak dalej. No ale jednak pojechałem na te badania i przeszedłem je. No i tak to się zaczęło. Przyszedłem tu do pułku, to najpierw szkolna na Mi-2, no a później trafiłem do eskadry śmigłowców uzbrojonych. Po promocji to tworzyli w pułku taką eskadrę szkolną, gdzie tam tylko żeśmy się zajmowali tym, żeby się wyszkolić w poszczególnych warunkach. No, ojciec był w innej eskadrze, ale jak załóżmy dochodziło do tego, że wychodziliśmy na loty, no to przy nazwiskach musieli imiona pisać, żeby w tabeli lotów było wiadomo, <laughs> który gdzie i o której ma lecieć.
To niezwykłe, że ojciec z synem nie tylko razem służyli w wojsku na maszynach bojowych, ale również byli w jednym pułku i zakończyli służbę w randze majora. Historie jak ta pokazują, że życie pisze najlepsze scenariusze. Polecamy również zobaczyć 80. rocznicę napaści ZSRR na Polskę oraz Dzień Sybiraka w Pruszczu Gdańskim oraz Festyn Ekoenergetyczny w Pruszczu Gdańskim. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.